Ponownie na placu szkoleniowym Szkoły Jazdy Togar Opole. Pokazywałem wcześniej dwa ćwiczenia na placu, czyli ósemka, którą wykonywałem pięciokrotnie, oraz wolny slalom. Teraz czas na ćwiczenie pierwsze, ćwiczenie podstawowe. Motocykl ustawiony w tak zwanym garażu. Sprawdzamy stan techniczny, o tym też będzie osobny materiał. I kolejnym ćwiczeniem, zadaniem dla Was jest wyprowadzenie w trzech ruchach, nie przekraczając linii przednim kołem bądź tylnym kołem motocykla z tak zwanego garażu. Więc zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Tak wygląda tak zwany garaż, czy na Wordzie, czy na placach szkoleniowych. Zobaczcie, tutaj motocykl jest ustawiany w tym mniejszym prostokącie. Tutaj sprawdzamy stany techniczne, oświetlenie, napęd i dopiero wtedy wyprowadzamy motocykl w prawo, czyli musimy go wyciągnąć w trzech ruchach, nie przekraczając linii.